Chrześcijanie wierzą, iż planeta, na której żyjemy, jest tylko pewnego rodzaju etapem i choć powinniśmy dążyć do miłości i dobra, to ostatecznie to wszystko przeminie i zostanie zniszczone. Wszystko dlatego, że pewnego dnia na ziemię ma powrócić Jezus Chrystus, czyli Bóg i człowiek jednocześnie, który przyjdzie tu, by rozpocząć sąd nad ludźmi i zniszczyć całą ziemię, razem z ludźmi przepełnionymi grzechem. Wtedy ma jednak powstać zupełnie nowy świat, świat, do którego zło nie będzie miało wstępu. Będzie to zupełnie nowa ziemia, pełna ludzi, którzy wyrzekli się grzechu. Kiedy jednak Jezus ma powrócić na ziemię? Tego nie wiadomo, bo w Biblii nawet Jezus wyznaje, że nie zna tej daty. Będą jednak znaki, które będą to zapowiadać, jak konflikty na ziemi, liczne katastrofy, brak jedzenia. To będzie bardzo trudny czas, w którym ziemia zostanie ogarnięta mrokiem i złem. I wtedy ma pojawić się Jezus. Czy jednak znak, że Jezus powraca, już się pojawił? Polak będący w Szwajcarii na emigracji w tym roku nagrał na niebie zagadkową postać. Czy jest to Jezus? Sami ocencie. To ostatnie święta, przepowiednia wypełnia się. Link do nagrania w opisie.